Ulica Strefowa na terenie Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej w Tarnobrzegu została oficjalnie odebrana. Tym razem miasto nie miało zarzutów co do wykonania zadania. Pierwszy odbiór techniczny ulicy Strefowej miał miejsce w grudniu ubiegłego roku. Wtedy jednak miasto miało zastrzeżenia co do wykonania nawierzchni drogi, nie odebrało zatem zadania, a wykonawca, czyli firma Brukdar z Czermina, został zobligowany do poprawienia niedociągnięć.
W wcześniejszym odbiorze, na którym uczestniczyliśmy, e, nie spełniało wymogów warstwa ścieralna. E, laboratorium, które dostarczyło nam rano wtedy badania, okazało się, że no, są nie, niewłaściwe, niedobre. W związku z czym odstąpiliśmy wtedy od odbioru. E, wykonawca musiał sfrezować tą nawierzchnię i położyć nową. Wzięliśmy badania, mam je przy sobie, są pozytywne, w związku z czym droga nadaje się już do użytkowania.
W efekcie modernizacji licząca ponad pięćset czterdzieści metrów długości ulica Strefowa zyskała nową nawierzchnię, powstał ciąg pieszo-rowerowy, przebudowany został istniejący rów. Skarpy i dno umocnione zostały płytami ażurowymi, powstało nowe oświetlenie jezdni oraz elementy odwodnienia.
Dzięki temu, że te drogi na strefie zaczynają wreszcie spełniać normy, wreszcie wyglądają, to powoduje, że coraz większa grupa inwestorów zaczyna być zainteresowana tymi okolicami i we współpracy z Agencją Rozwoju Przemysłu udaje się faktycznie tych inwestorów poszukiwać i zachęcać do, do działania.
Cieszę się, że właśnie dzisiaj odbieramy tą drogę wraz z panem prezydentem. Mogę tylko pogratulować panu prezydentowi, oczywiście służbom Urzędu Miasta, pani Barbarze, tutaj też przedsiębiorstwu, który realizował tą drogę i myślę, że jest to początek dobrej pracy, że zmienimy stwierdzenie. Nie wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, ale wszystkie drogi będą prowadzić do naszego miasta z pożytkiem dla mieszkańców i przedsiębiorców.
Wartość zadania wyniosła milion pięćset sześćdziesiąt trzy tysiące złotych, dokładnie siedemset pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden złotych. Na ten cel samorząd Tarnobrzega pozyskał z Funduszu Dróg Samorządowych.